Wczoraj y, miałem wieczorem spotkanie z naszymi wolontariuszami y, działającymi, y, w, znaczy zoomowe spotkanie z kilkuset naszymi wolontariuszami działającymi w ramach naszego stowarzyszenia w pomocy uchodźcom, tej bezpośredniej pomocy, którą dzisiaj, której dzisiaj udzielamy we wszystkich możliwych miejscach, gdzie ta pomoc jest potrzebna. Łączyliśmy się i z naszą grupą lotną, w, z Marcelą Ostaszewską, z wszystkimi tymi wspaniałymi ludźmi, którzy tam w, pracują w Zosinie i w innych miejscach na granicy, gdzie potrzebne jest wsparcie na punktach recepcyjnych, w punktach już pobytowych. Widziałem wczoraj też wysiłki Dobr Karoli, żeby zostać na dworcu w Poznaniu, z którego nas zaczęli wyrzucać, widząc, że mamy plakietki Polska dwa tysiące pięćdziesiąt na naszych kamizelkach, bo oczywiście to komuś się nie podoba. Nasi, nasza ekipa z Robertem Sitnikiem, z Dorotą Cichocką, z innymi zrobiła super robotę w warszawskiej hali Expo. W, tam też się oczywiście pojawiły jakieś kłopoty, niesnaski, takie czy inne rzeczy. Tak czy siak, my swojej pracy absolutnie nie zaprzestajemy. W, przeciwnie, coraz więcej tego zapału do działania jest i coraz więcej ludzi, którzy chcą się zaangażować w tę pomoc uchodźcom. Tylko trzeba pamiętać o tym, że musimy mieć do tego siły, musimy mieć do tego zapasy, że tak powiem, w nas, a już też wyraźnie widać, że ten moment takiego, powiedziałbym, pierwszego wydawania zapasów przez społeczeństwo obywatelskie się kończy. Społeczeństwo obywatelskie dźwignęło rzecz, która była absolutnie nie do dźwignięcia, w, czyli przyjęcie ponad miliona osób, które nagle zjawiły się w naszym kraju. Społeczeństwo obywatelskie zrobiło to po prostu wzorowo. Uruchomiło wszystkie, wszystkie zasoby, i finansowe, i energetyczne, i, i mieszkaniowe, i każde inne, żeby temu sprostać. Natomiast dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy tę odpowiedzialność powinno zacząć przejmować już państwo. Naprawdę dzisiaj już to musi być przejmowane przez profesjonalną aparaturę, której obywatele nie mają i nie będą mieli, bo to jest kwestia uruchomienia olbrzymich rezerw materiałowych, rezerw lokalowych, to jest, to są kwestie prawne, które muszą zostać uregulowane. Każda rodzina, która przyjeżdża, każda, każda osoba, która przyjeżdża, to jest osobny kosmos, osobny świat, osobne problemy, które się, które się pojawiają i które trzeba rozwiązać. Musimy dzisiaj naprawdę, naprawdę zrobić taką presję na rząd, żebyśmy nie mieli za trzy cztery tygodnie katastrofy humanitarnej, ludzi w parkach, ludzi na ulicach. Ten cały moduł obywatelski może działać tylko przez określony czas. I w, bo, bo ma określoną wytrzymałość, a później to trzeba zinstytucjonalizować, żeby w ramach pewnych procedur i pewnych instytucji, żebyśmy byli w stanie uratować więcej ludzi, a nie skrzywdzić więcej ludzi. Apelowałem wczoraj o to, rozmawiając z najwyższymi urzędnikami państwowymi, mówiąc, słuchajcie, opamiętajcie się. Mamy trzy tygodnie, cztery tygodnie do katastrofy humanitarnej.